Dziś w studiu Koszalin na fali jest ze mną Daniel Harasym, prezes Fundacji Zastopuj. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Działać społecznie można na wielu płaszczyznach. Czemu akurat ta fundacja?
Fundacja Zastopuj, którą stworzyliśmy wraz z osobami, które zdecydowały się tworzyć zarząd i taki motor napędowy, wynika też po prostu potrzeba, wynika z poprzedniego życia, czyli z doświadczeń, które żeśmy przeszli. Zastopuj, znaczy zatrzymaj się, pomyśl, zastanów się, zanim zaczniesz coś robić, albo być może rozpędziłeś się za daleko, za szybko, więc trzeba się zatrzymać.
Co w ramach fundacji oferujecie?
Oferujemy głównie takie trzy rzeczy, czyli pierwszą rzeczą, która w ogóle wyszła i która miała być, to była profilaktyka pierwszorzędowa, czyli informacja i edukacja na temat środków psychoaktywnych, zażywania ich, konsekwencji, jakie są. Druga sfera to zakłady karne, czyli też profilaktyka, docieranie do tych osób, żeby zmieniały swoje życie, motywowanie ich. I trzecia rzecz, która powstała 6 lat temu, to już dom readaptacyjny, Dom Ojca, w którym mamy dzisiaj w dwóch budynkach mamy prawie 30 osób.
Powiedz, czemu ludzie sięgają po używki?
To takie chyba banalne, nie? Po prostu, bo zakazane, bo ciekawe, bo wrażenia, o których opisują ci, którzy je biorą i ci, którzy jeszcze tam gdzieś tam nie wylądowali niżej, pokazują, że to nie jest takie złe i że to jest osiągalne dla człowieka. Nie czytają o konsekwencjach. Dlaczego jeszcze? Sytuacja, tak? No bo jest na imprezie, ktoś da. Tak naprawdę no to wszystko chyba wynika z takich chyba naszych społecznych, takich może czysto takich sytuacji, że chcę spróbować.
A kiedy osoba powinna, która bierze używki, powinna się zaniepokoić, że coś jest nie tak?
Jeśli koszty przyrastają. Jeśli się okazuje, że to jest tak z takim banalnym papierosem. Jeśli muszę rano wstać i muszę zapalić i muszę iść do kiosku i wydać 17 zł, chociaż nie chcę, ale wydaję <laughs> na papierosy, to coś jest nie tak. A w którym momencie dla mnie te 17 zł, to trudno, 17 zł przez całe życie mogę płacić.
Natomiast za co chcemy pokarać potem nasze dzieci, jeśli palą w wieku 5 czy 7 czy 10 lat? Skoro dla nas już to nie jest problem, no bo co? Bo dziecko może dopiero być uzależnione w wieku 20 lat, 30, ale nie może być w wieku 5 czy 7 lat, bo widzi od rodzica, że pali papierosy. Więc wtedy, kiedy karcimy nasze dzieci za to, co sami robimy.
Czy istnieją jakieś cechy charakteru, które powodują większą podatność na uzależnienia?
No, charakter ciekawski. Jeśli to charakter, natomiast ma znaczenie nasze funkcjonowanie, nasz organizm. No, są osoby podatne po prostu zwyczajnie, chociażby dzieci alkoholików, dzieci osób uzależnionych mają predyspozycje większe na to, że kiedy zaczną brać, no to już nie będą miały takiego bodźca mechanizmu obronnego. Normalna osoba, która wychowała się w takiej zwykłej rodzinie, w której nie ma uzależnień, w której nie było, kiedy bierze papierosa, dymi się, kiedy zajara pewnie sobie trawkę, czy cokolwiek zrobi, ma odruch taki wymiotny i tak dalej. No więc są ludzie, którzy próbują czasami alkoholu i nagle mówi, nie jest takie złe. A mówi pierwszy raz, no. Czyli podatność jest większa. No i łatwiej jest pić komuś, kto nie zna możliwości, aż padnie i nagle się okazuje, że za dużo, nie? A nie widział tego organizmu. Troszkę jak z przejedzeniem. Wiemy, że jak zaczynamy jeść i jak nie poczekamy chwilę, to organizm nie dochodzi do skutku, więc zachłanna osoba ma problem, charakter takiej zachłannej osoby, że musi mieć wszystko, że dużo musi mieć. Więc jak spróbuje troszkę, to nie wiesz jeszcze jak zaskutkuje w jego organizmie.
Czy popularyzacja marihuany medycznej może przyczynić się do wzrostu spożycia marihuany rekreacyjnej?
W ogóle co to znaczy popularyzacja? Jeśli coś jest lekiem, to się tego nie popularyzuje, tylko się korzysta z leku. Więc popularyzacja znaczy lobby marihuany jest mocne i silne. Nie, jako fundacja nie jesteśmy przeciwko, ani nie jesteśmy za. Jeśli coś leczy, to powinno być ogólnie dostępne. Natomiast o ile to jest możliwe, powinno być to na receptę. Powinno być to z wydawania, nie powinno być to kupowanie gdziekolwiek, dlatego że to sprzyja środowiskom tym, które żyją z czego? Z manipulowania, tak? Czyli wiadomo, że może być marihuana lecznicza, mogą być oleje różne i tak dalej. Równie dobrze zaczną się w to wkradać czarny rynek, gdzie będą podsyłać swoje podobne buteleczki, podobne narzędzia i to będzie o dużo większym stężeniu THC, a nie takim, jakim powinno być. Będzie nieodsączone, będzie czymś jeszcze nasączone. Wiemy dobrze, że osoby, które żyją z narkotyków, z handlu nielegalnego, czerpania nielegalnego źródła dochodów z uzależnionych osób, nakrapiają, czy to marihuaną, czy to różnymi substancjami chemicznymi po to, żeby było większe branie, po to, żeby była większa jazda po takim zapaleniu. Więc Zawsze sprzyja, popularyzacja zawsze sprzyja. Natomiast reklamowanie leków, brzmi to troszkę inaczej, mówienie i przypominanie o tym, że są leki pochodne od pewnych naszych roślin, z których możemy korzystać, jak najbardziej. Nie? To jest to potrzebne, natomiast wszystko sprzyja rozpowszechnianiu innych rzeczy.
Jeśli ktoś zauważył, że jest uzależniony, dajmy na to od narkotyków, jakie kroki powinien podjąć?
Przede wszystkim zgłosić się do poradni. To powinno być pierwsze, tak? Natomiast czasami do poradni się wstyd zgłosić, no bo pójdę do lekarza i co powiem nagle, panie doktorze? Więc po to są fundacje, po to są stowarzyszenia, po to są organizacje, które pomagają odnaleźć się takiej osobie, czasami skierować do jakiegoś innego lekarza, może ktoś, kto już z niejednym przypadkiem się skontaktował, bo może równie dobrze zwykły rodzinny lekarz mógłby powiedzieć, no jak to, ale pan? No więc byłoby, a ktoś, kto już cały czas kogoś przyjmuje, on wie, że narażeni są pastorzy, księża, kto jeszcze może być narażony, lekarze, nauczyciele, każdy może nagle się okazać, że jest uzależniony od czegoś, czy to od alkoholu, czy to od środków psychoaktywnych i jakichś innych. Więc szukać pomocy, nie mówić jakoś sobie poradzę. To jest najgorszy stan rzeczy.
Jeśli ktoś uda się do ośrodka leczenia uzależnień, takiego no nie zamkniętego, ale jakby wyjdzie ze swojego otoczenia rodzinnego, znajomych, czy jeśli już przejdzie terapię, czy powinien wracać do tego środowiska starego, czy jednak poszukać nowego?
Mielibyśmy miasta wyludnione. Skala uzależnień jest dość duża we wszystkim. I czy to jest związane z nikotyną, czy to jest z pornografią, czy to jest z uzależnienia z narkotykami. Powinniśmy wracać, natomiast wszystko w zależności od skali jakby konsekwencji, które poniosły za nami. Czasami po prostu miejsce, do którego mielibyśmy wrócić, już nas po prostu zwyczajnie nie przyjmie, nie zaakceptuje. I dlatego musimy zmienić. Natomiast osobiście sam wróciłem, pomimo wielu sytuacji trudnych w swoim życiu poprzednim, wróciłem do miasta, w którym się wychowałem, w którym się urodziłem, w którym żyję i ludzie mnie zaakceptowali. Tak? Natomiast moje życie jest inne. Wielu ludzi, którzy już byli wtedy, nie wiem, dorosłymi, dzisiaj są dziadkami, a więc współpracuję z rówieśnikami, troszkę starszymi może, i oni akceptują to, że moja przeszłość była taka, dzisiaj moja teraźniejszość jest taka, robię to, a nie innego i to jest dla nich akceptowalne. Mówisz, że to jest fajne, to jest dobre świadectwo, nie? Więc dlaczego mielibyśmy nie wrócić?
A jakie są najlepsze momenty pracowania w fundacji?
Jakie są najlepsze? Wtedy, kiedy widzimy, czy młodzież, czy dorośli, wtedy, kiedy widzimy, że przynosimy efekt. Wtedy, kiedy widzimy, że ktoś mówi, wiesz co, no fajną radę żeście dali, nie wiem, wskazaliście, nie wiem, albo skorzystałem z waszej pomocy, albo po prostu zwyczajnie potrzebowałem czegoś takiego usłyszeć. Dlatego, że nie zawsze wszystkim pomożemy bezpośrednio, no, ale już tak, jeśli chodzi o informacje, edukację, pomagamy niestety większość osobom, czyli większość osób nas się pisze, czy to na portalach społecznościowych, czy to po prostu wcześniej na naszych prelekcjach, czy na zajęciach w zakładach karnych. Bardzo często jesteśmy takimi osobami na zasadzie motywatora. Mniej osób korzysta z naszej pomocy takiej bezpośredniej, ale tak naprawdę efekt. Jeśli widzimy, że ktoś zrozumiał, że ktoś pojął, że ktoś tak naprawdę, że byliśmy takim inicjatorem jakichś zmian w jego życiu. I wtedy dla nas jest to, jesteśmy we właściwym miejscu.
A jakie momenty są najtrudniejsze?
<laughs> Kto ma miękkie serce, musi mieć twardy tył. Więc tak naprawdę troszkę najtrudniejszą są rzeczą wtedy, kiedy się zaangażujemy w kogoś i wiemy, że mu ta pomoc była potrzebna i jest mu potrzebna, a on mówi na przykład potem, a po co mi to było? A, nie tak mieliście zrobić to. A ja myślałem i po jakimś czasie tak, oczywiście już nauczyliśmy się też trochę do tego zimno podejść, ale to były takie najgorsze momenty naszego życia. Wtedy, kiedy to zaangażowanie było duże, a efekt wyszedł albo zerowy, albo nagle się okazało, że on w ogóle, praca, nie wiem, pół roku z nim i nic to nie dała, albo po prostu w ogóle, że tak powiem, zacisnął zęby, przyglądał się, był, działał, ale w ogóle nie korzystał z tego. Czyli był nieobecny, nie miał swój własny plan i wtedy, kiedy wyszedł, wrócił z powrotem na ulicę, jest nam przykro wtedy, kiedy ktoś komuś pomogliśmy, komuś nie wychodzi, a ktoś idzie z zasłoniętą głową, opuszcza nas, nie widzi, nie? No to wiadomo, że jest mu przykro trochę, trochę głupio, trochę wie, że nas oszukał, trochę wie, że się źle zachował i to wtedy jest przykro. Nigdy nikomu niczego nie obiecujemy, staramy się dać, natomiast nie każdy korzysta z tego tak, jakbyśmy chcieli.
Które działania w profilaktyce uzależnień są najbardziej popularne w Waszej fundacji?
Edukacyjno-informacyjne, czyli czy w zakładach karnych, czy w szkołach, czyli edukacja, czyli mówienie, powtarzanie, ulotki i cały czas powtarzanie tego samego. Wciąż wychodzimy z takiego założenia, że żeby prawda stała się kłamstwem, żeby kłamstwo stało się prawdą, trzeba powtórzyć 100 razy. To ile trzeba powtórzyć prawdę, żeby naprawdę stała się prawdą?
No prawdopodobnie około 1000, może 10 tysięcy razy trzeba powtórzyć to samo, żeby ktoś doszedł do wniosku, może ma faktycznie rację, że tam jest dziura, nie? No bo tak byśmy nie lądowali w trudnych sytuacjach.
A ja tak się zastanawiam, czy kłamstwo powtórzone, załóżmy te 1000 razy, staje się prawdą?
Nawet 100.
Właśnie się zastanawiam, czy to na pewno tak jest.
Tak jest. Człowiek po prostu jest taką osobą, która przyzwyczaja się, nie? Czyli gdyby tak nie było, to byśmy nie mieli tych uzależnionych ludzi. Skoro mówimy, że środki psychoaktywne uzależniają i nawet chociażby leki uzależniają, to dlaczego mamy dużo lekomanów? Dlaczego mamy ludzi, którzy popijają leki alkoholem? Chociaż mówimy, że jest to złe. Po prostu zwyczajnie ktoś wziął, komuś pomógł, raz coś tam, gdzieś tam coś. Natomiast czasami ktoś nie zdążył się jeszcze uzależnić, a potem nagle ktoś mówi, a tamtemu coś pomogło, a potem i tak jak plotki, żyjemy na plotkach, plotka jest powiększana, jakaś zmieniana i też...
Czyli ludzie myślą, że to kłamstwo jest prawdą, a tak naprawdę...
To znaczy, albo może nie do końca ta osoba, która mówi, że to jest kłamstwo, nie do końca może się zna, no przecież ona nie może wiedzieć wszystkiego. Przecież różne są teorie, przecież woda to niby H2O, a każdy mówi, że jakieś dodatkowe składniki ma jeszcze. W jednej wodzie jest więcej magnesu, w drugiej nie ma magnesu, a może tamto co... No i nagle się okazuje, że apapem się można uzależnić i tak dalej. Nie? Więc no, tak jest. 100 razy powtórzone kłamstwo staje się dla większości, nie dla wszystkich oczywiście, bo nie generalizujemy, że dla wszystkich, ale dla sporej części ludzi się staje prawdą.
Mhm.
I to jest bardzo trudne.
Działacie również w zakładach karnych.
Tak.
Jak wyglądają takie zajęcia?
To bardzo takie mało skomplikowane rzeczy, natomiast samo wejście do zakładów karnych nie jest, dlatego że przede wszystkim to, co musimy, czy jako fundacja, czy jako kościoły, w zależności jak wchodzimy do zakładów karnych, musimy też udowodnić jakby i przedstawić zakładowi karnemu, że mamy realny program, który wpływa na potrzebę zmiany człowieka. No bo to czy to szkoła, czy to jest zakład karny, mamy oddziaływać w jakiś sposób. Czyli jeśli zakład karny odczuwa potrzebę, że jest w jego zakładzie potrzeba informowania, edukowania i przypominania osobom osadzonym, że uzależnienie, że izolacja, że brak umiejętności radzenia sobie na zewnątrz jest potrzebna, wtedy my zwracamy się ze swoim programem do zakładów karnych, wchodzimy, zakład karny na zasadzie dobrowolności ogłasza informację, że są spotkania i czy to są systematyczne, czy to jest raz w miesiącu, czy to jest po prostu doraźne i przychodzą osoby zainteresowane naszym programem.
Duża jest popularność? Czy osoby chętnie z tego korzystają?
Nie jesteśmy jedyną fundacją, która działa w zakładach karnych, więc nie jesteśmy też jedynym jakby podmiotem NGO, które gdzieś stara się przekonać osoby zagrożone wykluczeniem, że można żyć inaczej. Więc to jest tak bardzo różnie. Natomiast kiedy wracamy do tych samych zakładów karnych, widzimy często przyrost. Czyli widzimy, że ktoś komuś powiedział, poniósł, tak, tam wszystko działa też na zasadzie pantoflowej. Żeby jakaś szkoła nas zaprosiła, to musi mieć recenzję i któryś z nauczycieli, któryś z pedagogów musi być albo zachwycony, albo co najmniej powiedzieć, wiesz co, powinna u was się odbyć też szkolenie tej fundacji. Więc widzimy wzrost, natomiast to wciąż jest niewiele, wydawało nam się, że powinno do nas przychodzić więcej ludzi, no ale też nie jesteśmy do wszystkich.
Ja jeszcze o te zakłady karne zapytam. Czy osoba, która nie miała konfliktu z prawem, może być dobrym wolontariuszem we więzieniu?
A to bardzo ciekawe. Myślę, że to już troszeczkę zależy od predyspozycji. No bo zrozumieć świat osoby zamkniętej, izolowanej, no trudno jest zrozumieć, jeśli się samemu nie było izolowanym.
Kwarantanna nie wystarczy. <laughs>
Kwarantanna nie wystarczy. No nikt w pomieszczeniu powiedzmy 20 metrów nie przeszedł kilku kilometrów w ciągu dnia. A tam się niestety tyle robi, czyli jak jest pomieszczenie 20-metrowe, może 30, jest zrobiony tak zwany spacernik i trzeba w kółko krążyć kilkanaście razy, no to nie każdy ma możliwość wyjść na dwór i krążyć w jednym miejscu, nie widzieć nic oprócz murów, u góry siatki i spacerować i wyjść po godzinie z powrotem w miejsce, które jest izolowane. Jesteś na celi, być może jak ktoś ma karę pozbawienia wolności takiego w takiej P2, P3, czyli w takiej półwolnościowej, to jeszcze jakoś można oddziaływać na nich z zewnątrz, nie będąc w zakładach karnych, bo to jest taki troszeczkę już system mniejszego dozoru, jest więcej swobody. Ale jeśli to jest taki P1, czyli zakład zamknięty dla pierwszy raz karanych zamknięty, albo R1, gdzie osoby wielokrotnie skazane odbywają karę ponownego zamknięcia i są już też zamknięte w pełnym wymiarze godzin, tylko godzina spaceru. Więc jak ma taka osoba, która nie zna ich świata i naczytała się różnych rzeczy, zrozumieć, co on przeżywa, co on potrzebuje, jakie ma potrzeby, a z drugiej strony, co powinien chcieć, jak mu to przekazać, jak być wolontariuszem. Myślę, że nawet z tym mają problem osoby, które są pracownikami, które nie miały doświadczenia wcześniej z osobami albo mają zbyt mało lat praktyki, bardzo często popełniają takie wychowawcze błędy, jak nauczyciel, który po prostu zwyczajnie jest nauczycielem tylko z wykształcenia, a nie z wyboru, tak? To samo jest, myślę, że z każdym duchownym. Jeśli jest ktoś duchownym nie z wyboru, nie z decyzji, a tylko i wyłącznie z wyuczenia, to powiem ci po prostu zwyczajnie nauczyciel będzie chciał coś zrobić, a potem będzie przychodził do gabinetu i będzie mówił, nikt mnie nie słucha, nikt mnie nie zrozumiał. No i potem słyszymy, że uczniowie jedni mówią, ale ten nauczyciel to się zna, ten nauczyciel wie, jak wytłumaczyć i to samo jest z nami wolontariuszami w zakładach karnych.
Jeśli ktoś przeżył pewne rzeczy i ma doświadczenie, łatwiej nam jest przekazać, przynajmniej zobrazować pewne rzeczy, które byśmy chcieli mu przekazać. Ono oczywiście tak nam nie musi wierzyć, bo może powiedzieć, i tak mnie nie rozumiesz. Natomiast większe jest prawdopodobieństwo, że zrozumie tą osobę, która przeżyła. Natomiast mamy sporo osób, które angażują się w mniejszym czy większym stopniu, ale lubią wchodzić do zakładów karnych i lubią ich motywować. I wtedy czasami jest to odskocznia od wszystkiego. Dlaczego osoba przychodzi do zakładu karnego, która nic nie przeżyła, a chce coś im dać? I to też jest czasami motywujące. Więc oczywiście wszystko zależy się od przekonań, od pewności tego, co się robi. Takie osoby mogą być. Nie będą nigdy jakby tam takie stuprocentowe zaangażowane, ale na pewno mogą mieć spory wpływ na zmianę takich osób.
I już tak na sam koniec. Czy człowiek może upaść na takie dno, z którego się nie podniesie?
Nie wiem. Chyba nie wiem. Mówimy, że nie, mówimy, że też tak. No, jeśli docelowo popełni samobójstwo, to niezależnie, czy był profesorem, czy był lekarzem, dno musiało takie dojść, jakiekolwiek, no bo nieradzenie sobie, żeby popełnić samobójstwo, jest dnem, które dotyka i mówi, już mi nikt nie chce pomóc. Mamy w swojej takiej jakby, w swoim programie i w swoich takich podstawowych założeniach, że naszym zadaniem jest usystematyzować życie, która przychodzi do nas po pomoc. Czyli jak przychodzi, mówi, nie mam gdzie mieszkać, nie mam gdzie żyć. Spotykamy wielu ludzi, którzy mówią, nie można już normalnie żyć w Polsce. Ja mówię, to jest niemożliwe. Mówię, oddaj życie nam na 12 miesięcy i pokażę Ci po 12 miesiącach, że można normalnie żyć, pójdziesz do pracy za 12 miesięcy, będziesz żył sam, będziesz utrzymał. Ale to 12 miesięcy. No więc
Z drugiej strony ten czas i tak przeleci.
i tak przyleci. Mało tego, w międzyczasie pewnie pomyśli ze 2-3 razy o popełnieniu samobójstwa i pomyśli o tym, że nikt jemu nie dał to, czego on chciał. Więc upadek człowieka, w którym nie można komuś pomóc, to wtedy, kiedy on uważa, że on tylko wie, jak mu pomóc, a wszyscy inni, którzy chcą pomóc, mylą się, bo nie wiedzą, jak mu pomóc.
I myślę, że tym pytaniem zakończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Moim gościem był Daniel Harasym, prezes Fundacji Zastopuj.